Chiński styl, a chiński styl w wydaniu, można powiedzieć, europejskim, Dziki Chili bardzo lubię, bardzo mi smakuje, wiem, jak to robić. Takich rzeczy nie jem na mieście, bo po prostu ich nie ma. How you doing, big time? Tu Dziki Chili. Zapraszam moich fanów, można powiedzieć, na danie kuchni orientalnej, domowy sposób, domowe kombinowanie, kilka przypraw, oczywiście soja, ocet ryżowy. Bawimy się na totalnie łata wołowa dla ludzi sukcesu, dla ludzi, którzy lubią dobrze zjeść, ale też dbają o swoją figurę, tak jak ja. Big Time, zapraszam. Wspaniały kawałek, proszę Państwa, to jest łata wołowa, podobno super mięso, pokroję w paseczki, przygotujemy coś wspaniałego. Wspaniałe mięso, wspaniała łata wołowa, nie przejmujcie się tym kolorem, różny kolor jest naprawdę świeże, nie ma obaw, będziemy przyprawiać. A jak przyprawiamy, zobaczymy, czy Carrefour powidła śliwkowe są takie same jak droższe warianty. Czyli tak, powidła, sos sojowy, ocet ryżowy i trochę skrobi. Później jeszcze dodam wodę. Jeszcze dam odrobinę cukru. I tak to wygląda powidła, skrobia ziemniaczana, soja, ocet ryżowy, jeszcze dojdzie cukier. Jest cukier, jeszcze po prostu trochę wody, żeby to rozrobić i oleju. Olej, woda, wszystko będziemy mieszać. Tak to wygląda, smak sprawdzony. Dodałem jeszcze trochę soi, można dodać jeszcze trochę powideł albo innych rzeczy. Kontrolujcie smak. Pamiętacie, ostra jazda do lodówki, niech się przegryzie. Dobra, zrobimy sos. Będzie trochę keczupu, ocet ryżowy, soja oczywiście, powidła i to są powidła, żeśmy robili powidła śliwkowe. Do tego cukier, skrobia ziemniaczana, może lepsza by była skrobia kukurydziana. Mama, nie chce mi się otwierać. No i woda. Będziemy testować. Cukier, wszystko będzie. Będziemy testować. Woda. Rozrabiam. Spróbujcie w chacie. Uwaga. Tak to wygląda, czyli powidła, ketchup, soja, ocet ryżowy, cukier, skrobia ziemniaczana i woda. Kontrolujemy jakość. Tego ma być trochę więcej, bo mięsa będzie dużo. Jeśli chodzi o stronę warzywną, to będzie ostre chili, wiadomo, z działki, imbir, czosnek, prościzna. Chili pokrojone, jakby ktoś wyszedł z jaskini, to samo można powiedzieć z dymką, duże kawałki białej szczypiorzycy, nawet ta zielona, wiadomo, ona zawsze jest większa. Czosnek, imbir klasycznie ciemniej, ale też grubiej. Zabawa trwa, tu się rozgrzewa już olej, a tu pracuje ryż. Mamy sos. Mięso już pracuje jak za starych, dobrych czasów. Wrzuciłem mniej, żeby było miejsce. Następna partia już czeka.
Zaczyna się przyrumieniać, ono jest świeże, w zasadzie mogę już ściągać, bo to jest tylko chwila. Jedna partia tutaj już, część bardzo taka soczysta czeka, a tutaj smaży się druga. Tutaj oczywiście w ceramice czeka już zdjęte mięso soczyste. A w tym samym czasie wrzuciłem wszystkie warzywa, lekko je podpiekę, dorzucę mięso, lekko zamieszałem. Ryż prawie gotowy. Stara dobra chińszczyzna powraca, klasyka. Zakończę to teraz sosem, uwaga. Sos wlany, wołowina, tylko w najlepszych knajpach. Czy takie są? Nie wiem sam.
Like what I see. Somebody's getting my
Jest ryż, babka ryżowa.
other than me.
Patrzcie tylko na to.
It just ain't the same. Slipped the other night and called me someone else's name.
Patrzcie na to żarcie gotowe, jakie piękne. Będzie na ostro, będzie na słodko, będzie na kwaśno, będzie na dziki chili big time.